2023 rok już za nami. Czas na małe podsumowanie. 48 milionów złotych to właśnie tyle wynosił budżet gminy w minionym roku. Na inwestycje przeznaczono 9 milionów złotych. W 2023 roku wykonano ich prawie 70. Priorytetem gminy była poprawa bezpieczeństwa jej mieszkańców. Dlatego też w minionym roku powstało 10 nowych odcinków dróg o łącznej długości 4200 metrów. Inwestycje wykonano m.in. na ulicach Spokojnej, Wspólnej, Pagórkowatej, a także na Podlasiu w Sobolewie. Nowa droga pojawiła się także w miejscowości Godzisz. W minionym roku w gminie Sobolew powstało ponad 2 km chodników. Ale pamiętajmy także o długo wyczekiwanym remoncie drogi wojewódzkiej na odcinku Sobolew-Gończyce. Gmina Sobolew od zawsze stawia na młodzież. A jak młodzież, to przede wszystkim sport. Wymieniono oświetlenie na boisku w Sobolewie i utwardzono teren przy ławkach. A boisko w Gończycach uzupełniły brakujące elementy: oświetlenie i szatnia dla piłkarzy. W naszej gminie cieszymy się z każdej, nawet najmniejszej inwestycji. Ważne jest każde z 18 sołectw. Pierwszy etap świetlicy wiejskiej oraz scena w miejscowości Kobusy czy kostka brukowa przy szkole w Anielowie to doskonały przykład na równomierny rozwój naszej gminy. Kolejną nowością w minionym roku było nadanie nazwy parku przy Urzędzie Gminy oraz jego mała renowacja. Dla gminy Sobolew to był bez wątpienia bardzo dobry rok. A jaki będzie kolejny?
2024 rok to ponad 24 miliony złotych na inwestycje w naszej gminie. Nasz główny cel to przede wszystkim kanalizacja. Wykonamy większość brakujących odcinków kanalizacji w Sobolewie, rozpoczniemy budowę długo oczekiwanej oczyszczalni ścieków w miejscowości Gończyce oraz pierwszy etap kanalizacji w Sokole. Wykonamy również 7 nowych odcinków dróg, dwie świetlice wiejskie i ponad 30 innych, równie ciekawych inwestycji na terenie całej gminy. Wierzę, że wspólnie z Państwem zrealizujemy wszystkie plany i założenia. Na nowy 2024 rok życzę nam wszystkim odwagi w podejmowaniu decyzji i wytrwałości w dążeniu do celu. Szczęśliwego Nowego Roku.